Jesteśmy uczestnikami dwudziestej ósmej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży. Naszym celem jest przybliżenie Wam historii postaci, którą była Florentyna Madejewska. Pamięć o tragicznej historii jej, a także jej rodziny jest już teraz niestety zapomniana przez większość z nas.
Armia Krajowa powstała w dwudziestym wieku, a dokładniej czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z rozkazu naczelnego wodza generała broni Władysława Sikorskiego. Działała na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, okupowanej przez Niemcy i Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich po wkroczeniu Armii Czerwonej na terytorium Polski czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Celem Armii Krajowej było prowadzenie oporu zbrojnego, jak i przygotowania społeczeństwa do ogólnokrajowego powstania. Najważniejsze dla żołnierzy Armii Krajowej, jak i samej Florentyny Madejewskiej, była Polska i wierność ojczyźnie. Pragnęli, by ich matka ojczyzna była wolna od złego oraz od wojen. Chcieli, by Polacy mogli żyć we własnym kraju, bez żadnych obaw o swoje życie. Postawa żołnierzy Armii Krajowej to swego rodzaju wzór do naśladowania dla współczesnych żołnierzy Wojska Polskiego.
Florentyna Madejewska jest naszym lokalnym przykładem bohaterki, którą cechuje wielka odwaga oraz patriotyzm. Florentyna była idealistką wierzącą w siłę narodu polskiego. Była bardzo zaangażowana w działalność Polskiego Państwa Podziemnego na rzecz wyzwolenia Polski. Jako jedna z niewielu kobiet brała udział w walce dywersyjnej. Florentyna Madejewska wykazała się zawziętością i asertywnością. Miała odwagę wyrażać swoje zdanie, czego w tamtych czasach brakowało kobietom. Florentyna była łączniczką między strażnikami jasielskiego więzienia a szefem K D W Rzeszowskiego, porucznikiem Zenonem Sobotą. Organizowała też pomoc dla przesiedleńców. Gestapo trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku aresztowało naszą bohaterkę. Po dziesięciu dniach śledztwa została przewieziona do Krakowa. Jakiś czas później przewieziono ją z powrotem do Jasła i trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku została rozstrzelana w Lesie Warzyckim. Rada Miasta Jasła w dniu trzynastego grudnia dwa tysiące czwartego roku nadała Florentynie Madejewskiej i jej mężowi oraz synom tytuł Honorowy Obywatel Miasta Jasła.